Od strony tego zakładu rybnego, tak?
Tak, Róży Wiatrów.
Tak, no nie, tak z boku, bardziej z boku Róży Wiatrów. Tutaj architekt trochę przegiął, dlatego że to mają być miedziane szyby. On takie jest nie żółte, a z połyskiem takim miedzianym. Nie żółte na pewno, lufiszane mają być. Ma to na celu odbijać, jakby powiększać port. Powiększać port. Tutaj mamy halę rozlewu, czyli konfekcji. No i oczywiście wszechobecne logo, które się będzie pojawiało. Tutaj mamy Różę Wiatrów przed. Mamy też taki pomysł marketingowy na powielanie tego sukcesu, jakim jest Ciechan Cover Festival. I chcieliśmy tutaj z założenia zrobić takie wejście, które można by przezbrajać na scenę. Tak, żeby w tle browaru można było organizować różnego rodzaju imprezy pod tytułem koncerty, akcje charytatywne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ma to o tyle sens, że ten browar jest magnesem i tak naprawdę zdajemy sobie tutaj z panią prezes na pewno sprawę z tego, że ludzie na Ciechan Cover Festiwalu przychodzą również dlatego, że to jest w browarze. Również dlatego. Tu mamy tą możliwość dzięki tej róży wiatrów, to jest około 8000 metrów kwadratowych ten plac, że ten plac jest